Cześć i czołem, kluski z rosołem. Nowy 2022 rok. Skład stary, ale jary.
<laughs> Coraz starszy.
<laughs> No i coraz starszy, nie da się ukryć, nie? Czas leci. Ale skończyliśmy pierwszy rok.
Skończyliśmy pierwszy rok, to prawda.
No i jak się czujesz jako roczniak? Chodzisz już, czy nie?
No, całkiem nieźle.
A powiedz Let's Mate Movies, zobaczymy, czy potrafisz mówić, nie?
<laughs> O ty chamie.
<laughs> A bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Let's Mate Movies.
To słuchaj, może byśmy tak, nie wiem, ze 3 minutki powspominali, jak to było, dlaczego jakby zdecydowaliśmy się nagrać ten podcast, w ogóle po co my to robimy i tak dalej, nie?
Znaczy, no, jakby proste, z twojej inicjatywy stwierdziłeś, żebyśmy przełożyli w końcu gadanie przy browarze i przez telefon o filmach, żebyśmy to nagrali z moimi wielkimi oporami, bo zawsze uważałem i cały czas zresztą tak uważam, że troszeczkę nie mam uprawnień do tego, żeby o tym mówić, ale z drugiej strony
Za skromny jesteś, a potem ci ludzie mówią, ty dobrze gadasz, nie?
no właśnie to te wszystkie odzewy, które dostaliśmy od ludzi i
Którzy wciąż nie chcą tego robić publicznie, tylko piszą do nas prywatnie, nie?
tego coś nie chcę tego, tak, piszą do nas prywatnie.
Słuchajcie, ośmielcie się, nie gryziemy, nie?
Tak. Od znajomych i też od osób zupełnie, których nie znamy, które się po prostu pojawiły na naszych profilach w mediach społecznościowych. Te wszystkie pozytywne opinie jakby mnie trochę ośmieliły do tego, żeby mówić. No ale wiesz, cały czas czuję taki trochę krępację. No, jakby fajnie, no przeszliśmy jakąś bardzo ciekawą drogę, co tu dużo mówić.
No tak.
Chyba 16 odcinków, tak?
No jakoś tak, już nie zliczę tego.
No, to całkiem nieźle. <clears throat>
No, wychodzi nawet więcej <laughs> niż jeden miesięcznie. To jest całkiem niezłe, rzeczywiście.
No. Wiemy, że mamy interwały dziwne w nagrywaniu, no ale takie jest życie, to nie jest nasza...
Tak, tak.
Nie żyjemy z tego, robimy to just for fun, więc tak jest jak jest. No po prostu czasami trzeba znaleźć.
No to prawda.
No jednak głównie zajmujemy się montażem.
No tak, montażem, życiem, masem innych rzeczy.
<clears throat> Dokładnie.
Psem na przykład, który tutaj z nami siedzi pod stołem i gryzie kość. Nie wiem, czy to słychać, czy nie. No zobaczymy. Ale przynajmniej tak jest jakoś tak życiowo, nie? Że nie siedzimy w jakimś zamkniętym studiu, tylko w domu.
Życiowo, życiowo. No.
No to co, nie wiem, jakieś podziękowania komuś za coś, że nam pomógł, czy coś.
Znaczy, no tak, no wszystkim tym, którzy dają nam siłę, żeby i możliwości, żeby to robić. No głównie to pewnie wiemy, trzeba podziękować, jeśli chodzi o pomoc nam w ośmieleniu nas, to Spoiler Master, tutaj dużo, dużo dobrej roboty.
Tak. Michał, bardzo, bardzo ci dziękujemy.
Tak, bardzo dziękujemy, Michał, i za gościnne występy,
Tak.
bo to jesteś jednak dźwignią, która mnie osobiście bardzo pociągnęła do tego, że może faktycznie mogę mówić do mikrofonu o tym, co myślę.
Tak. Myślę, że Bartkowi Jaworskiemu trzeba podziękować za pierwsze nagrania, że nas zniósł.
Tak, przede wszystkim za pierwsze nagrania oczywiście, Bartku, bardzo dziękujemy, że znosiłeś nasze ciężkie pierwsze próby.
Tak.
No i super, no wiesz, no rok minął, zobaczymy, w którą stronę to będzie szło. No nieźle, naprawdę, całkiem ciekawy.
No.
Fajnie, bo też wyklarowały nam się pomysły, o jakich filmach będziemy rozmawiać. Trochę na początku błądziliśmy.
Ale
Trochę się dowiedzieliśmy, że jesteśmy kompletnie różni, co jakby jest dużym plusem tego podcastu.
tak. No to prawda.
No i tyle.
No ale chyba z tej energii to właśnie wynika yin i yang.
Więc 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam, nie?
<laughs> 100 lat, 100 lat, tak.
No dobra, a dzisiaj to będziemy mówić o czym?
Robimy zaległy odcinek, który obiecaliśmy, tak, no nie tak dawno, ale miesiąc temu miał zostać nagrany, czyli Co w duszy gra, ostatni film oscarowy.
Miał być dawno, dawno temu w odległej galaktyce.
Wyrobiliśmy się przed nowymi Oscarami, stary, to jest świetne moim zdaniem.
Mówisz, no dobrze, to teraz się wyrobimy dalej, ale ja tutaj puszczę taką czołóweczkę, wiesz, znaną, nie?
Dobrze, puszczaj.
Let's Mate Movies. No dobra, kochany, no to tak, właściwie mamy kolejną animację. Pytanie jest taka,
Kolejną animację, pierwszą animację.
nie chodziło mi o to, że u nas, nie?
A,
Tylko że po prostu jakąś taką kolejną wytwórnianą animację, nie?
okej, no.
Dużo, dużo jakby ich było, nie? No i pytanie jest takie zasadnicze, to do ciebie, walnę ci tym od razu. Czym ona się różni od jakby pozostałych?
Dajesz.
Bo jakby ma bardzo dobre przyjęcie, nie?
No, znacząco się różni, wiesz.
I jak ty to czujesz?
Wiesz co, w ogóle to zaczynając od tego, że właśnie po raz pierwszy w ogóle będziemy rozmawiać o animacji i ja w ogóle poczułem, że <laughs> już to na początku mówiłem, tutaj to w ogóle czuję się totalnie nieuprawniony do rozmawiania o animacji, ponieważ nigdy w życiu żadnej nie zrobiłem.
No to kończymy ten odcinek, no bo co?
No dobra, no to tak, koniec. No co, nigdy nie robiłem żadnej animacji, byłem na kilku warsztatach mniej lub bardziej skomplikowanych FX-owych historii, jak to się robi i tak książkowo to mniej więcej kumam, o co chodzi, ale ja mam coś takiego, jak oglądam animację, że mi się zupełnie filmowiec wyłącza. Jakby nie ma mnie. Jako filmowca odpływam i staję się trochę dzieckiem. To jest oczywiście mylne, bo wiemy, animacje już od bardzo, bardzo dawna nie są tylko dla najmłodszej widowni, tylko są po prostu...
Ja ci mówiłem, jak kiedyś byłem na Iniemamocnych 1000 lat temu, no może nie 1000, no ale z 500 co najmniej, nie?
Mhm.
I słuchaj, byłem tam z moim kolegą, takim już po 30 na sali i byliśmy my i kupa dzieciaków, nie? Bawiliśmy się tak samo dobrze jak oni.
To, że animacje pełnometrażowe, w ogóle animacje już przestały być tylko i wyłącznie dla dzieci. Oczywiście istnieje, wiemy, mnóstwo bajek tylko i wyłącznie dla najmłodszej audytorii, ale no te największe animacje zazwyczaj są już wielopłaszczyznowe, a ta animacja, o której będziemy dzisiaj rozmawiać, czyli Co w duszy gra, to w ogóle tą płaszczyznowość jeszcze bardziej, tych warstw tam jest jeszcze więcej, nie? I słuszną linię ma Pixar, jakby tak cytując, tak, słuszną linię ma nasza partia.
Tak.
Pixar ma świetną swoją politykę tego, jakie tematy dotyka, nie?
Jeżeli ktoś wie, no to i googlnął sobie szybko, no to za...
Jezu, ja wiesz co, podziwiam, bo ty zawsze jesteś taką, kurde, chodzącą encyklopedią, że ty googlniesz, IMDb, Filmweb w ogóle i tak dalej, nie? Ja to tak z serducha pierdzielnę, a ty to zawsze jesteś taki pan profesor, nie?
No wiesz, no... Nie, no bo to nie, no bo to jest ciekawe na przykład, no bo może ktoś nie wiedzieć, że reżyserem tej animacji jest typ, który też zrobił rok wcześniej, oczywiście zrobił to wcześniej, ale rok wcześniej też zdobył Oscara za W głowie się nie mieści i moim zdaniem to w ogóle jest właśnie...
Ale to nie wiedziałem o tym, bo nie jestem tak dobry w faktach jak ty.
No to jeszcze głębiej on zrobił...
Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj chwilę, tak nie galopuj.
No.
Wiem, że ci się spieszy, bo jesteś po kawie, nie?
Dlaczego?
<laughs> Ale chodzi mi o to, że właściwie to skoro on zrobił co, jak to się nazywało?
W głowie się nie mieści.
Co w głowie się nie mieści, to jakby w filmie, o którym teraz mówimy, są pewne podobieństwa, nie?
W głowie się nie mieści, tak.
No bo jest ta...
Nawet bardzo duże, to jest jak druga część tego, szczerze powiedziawszy.
No właśnie, właśnie.
Dlatego mówię, że Pixar słuszną politykę ma, partia ma dobrą linię, bo Pixar zaczął się zajmować animacjami, które są, tak jak już powiedziałem, wielopłaszczyznowe i dotykają.
A co to znaczy, Tomeczku?
No wiesz, no kiedyś oglądałeś animację tak jak Shreka i ona była zabawna na poziomie dla dziecka i dla dorosłego, bo było w niej zawarte dowcip dla dorosłego widza i dla młodego widza.
No.
Wiemy, Disney też wcześniej już robił filmy, które uczyły emocji dzieci, a dorośli potrafili to przeżywać razem z nimi. Tutaj zaczyna dziać się zupełnie coś innego, bo to jest pewnego rodzaju edukacja, nie? W głowie się nie mieści było o uczeniu się właśnie emocji, tego, że nie ma tylko emocji radosnych albo smutnych, tylko są po prostu zabarwione w różny sposób. A co w duszy gra, to w ogóle już taki level up, bo to jest jak kozetka, wiesz, u psychoterapeuty, bo uczy o pogodzeniu się z pewnymi sprawami, uczy, czym jest życie, jak jest wielobarwne i no, naprawdę to jest świetna robota. No i to jest właśnie to, że to jest spod ręki jednego człowieka.
No to pogadajmy teraz właściwie, jaka jest konstrukcja tego filmu, ale tak trochę scenariuszowo, nie? To znaczy zacznijmy od tego, co chce bohater, a czego tak naprawdę pragnie, nie? Czyli co jest podstawą. On chce być doceniony jako muzyk na dzień dobry, tak? To jest jego pragnienie, żeby zrobić karierę, trafia mu się gig, może zagrać z Doroteą Williams i to jest właściwie coś, czego on chce. No ale potem pojawia się tak zwane nieoczekiwane wydarzenie, czyli facet kopie w kalendarz.
No tak, się wzięło i umarło.
Jak pies, który właśnie nam kopnął w stół.
No ale to spoko.
No to tak, nie?
Dokładnie, no wiesz, no, w momencie, w którym jego życie mogło się odmienić, niestety jego życie się kończy.
Ups, to tak jak zawsze w filmach, nie? Że jakby coś czegoś chce, a nagle jest jakaś przeszkoda, nie?
Tak. No i pojawia się koncept tworzenia osobowości w tym momencie, bo on trafia w taką przestrzeń, ucieka od ścieżki śmierci i <laughs> która jest genialna w ogóle scena właśnie, jakby koncept Koncept tego, jak wygląda schody do raju i to jest taka lampa, która jak komary zabija.
To jest w ogóle śmieszne strasznie. I jest to, co ja uwielbiam w tych animacjach, to poczucie humoru, że on trafia na babkę chyba w wieku 100 lat i on mówi, no ja już swoje przeżyłam, nie? Ty wyglądasz jakoś młodo, nie?
Tak. No on właśnie nie przeżył swojego życia i nie potrafi się z tym pogodzić. W momencie, w którym jego życie się...
No ale dlaczego nie potrafi się z tym pogodzić? Bo co?
No bo nie zrobił tego, co chciał, no proste.
Nie zrobił giga, nie?
No tak, nie zagrał, zawsze pragnął być wielkim jazzowym muzykiem, a uczył w liceum muzyki, co zresztą jest bardzo zabawne, bo to już kilka razy u nas w podcaście o tym mówiliśmy, że dlaczego też ta animacja nam się podobała, bo tam na wstępie jest coś, co nas bardzo dotyczy. Pan dostaje ofertę, że w końcu se pracuj na etat.
Pracy na etat. I mamusia mówi, weź to, opłacaj ZUS, synu, nie?
Tak. Tak, dokładnie. A to okazuje się, że nie jest w ogóle ścieżką, która daje mu radość. <clears throat> On by chciał właśnie być wolnym duchem artystą.
Ale wszyscy mówią mu, wybierz tą bezpieczną ścieżkę, nie?
Tak, wybierz tą bezpieczną ścieżkę, tak, płać ZUS, składkę zdrowotną, będziesz miał emeryturę.
Płać ZUS.
On tego nie chce, on chce czegoś więcej od życia. To nie jest tak, że to jest zła droga, nie? Bo to tylko w jego wypadku po prostu on chce czegoś zupełnie innego i pojawia mu się możliwość to zrealizowania, no niestety w momencie, w którym mu się pojawia ta możliwość, to niestety właśnie nieoczekiwane wydarzenie, umiera.
Wpada w dół.
Tak, wpada w dół, umiera, trafia na schody do nieba, ucieka z nich i trafia do przestrzeni.
Stairway to Heaven.
Tak, trafia do przestrzeni, w której okazuje się, że tworzą się osobowości. Wpada na genialny pomysł tego, że
Będzie doktorem Bjorgensenem?
senem tak i jak swojej młodej duszyczce pokaże życie, ukradnie jej bilet na ziemię, wróci i zagra w końcu ten swój perfidny, tak, nie myśli zupełnie o sobie.
Perfidny, nie? Nie myśli o sobie w ogóle, nie? Najważniejszy jest geek.
Tak, no i właśnie tutaj otwiera się cała pleja.
Ale jakie to śmieszne jest w ogóle, nie? Bo tak jak ty to opowiadasz, to to jest w ogóle poważne strasznie, nie?
Nie, no genialne to. No bardzo poważne, bo właśnie...
Wiesz, budowanie duszy, osobowości, nie?
No właśnie, ale o tej wielopłaszczyzności mówię, bo jeżeli dziecko to ogląda, no to w bardzo miły, przyjemny sposób, bardzo przystępny i zresztą
Myślisz sobie, może nie złapać tych wszystkich klocków, ale ma zabawę, bo to śmieszne, nie?
tak, ale będzie łapało te klocki, no bo jednak dotyka to w sposób bardzo przyjemny, bardzo ważnych zagadnień. No i śmieszne.
I śmieszne, nie? Typu pojawia się Kopernik i mówi do 22, cały świat nie kręci się wokół ciebie, nie?
Tak, no tak, staje ciebie, tak. 22 jest właśnie bardzo ważną postacią, to jest liczba nieprzypadkowa, czyli to jest dusza, która była stworzona jako 22 do dnia dzisiejszego powiedzmy, czyli tam już jest bilionowa któraś dusza.
Tam jest jakiś miliard, coś tam, coś tam, nie?
Dokładnie, a ona od cały czas nie potrafi znaleźć swojej iskry, która spowoduje, że dostanie bilet na ziemię, nie? Jakby ma wszystkie fakultety skończone, żeby być duszą, ale nie ma iskry do życia.
I miała swoich mentorów, <laughs> nawet matkę Teresę, którą bardzo mocno wyprowadziła z równowagi. I to jest taka właśnie osoba, która neguje jakby istotę człowieczeństwa, istotę życia.
Ale nie wiem, jak Matkę Teresę można wyprowadzić z równowagi.
No jak widać w 22 się to udało. No i właśnie przez to sprzężenie ze sobą tych dwóch postaci.
I Arystotelesa, który uczy, jak mówić kebab.
Genialne to jest i właśnie dlatego ja o tym mówię bardzo poważnie, bo jak to oglądasz w wieku tam 30 paru lat, to dla ciebie to jest w ogóle takie wow. Nie?
No nie?
Jak fajnie można poważnie opowiedzieć o czymś tak istotnym, nie? I to jest wielką siłą tej animacji.
I jeszcze podobają mi się te sfery życia, nie? Że jak 22 odkrywa, że nasz bohater nie jest doktorem Bjorgensenem, to oprowadza duszyczkę po swoich strefach życia, gdzie ona widzi te wszystkie rzeczy, w którym on był niedoceniany, nie? A z drugiej strony też te, w których był, bo to ojciec pokazał mu, czym jest jazz, on się wtedy zakochał.
No tak.
To są te sfery takich najtrudniejszych i najpiękniejszych wspomnień. I to jest super, nie?
No tak, to właśnie jak ona odkrywa, że to nie jest żaden mentor, bo tutaj właśnie zapomnieliśmy o tym powiedzieć, że on jak ucieka ze ścieżki do raju, trafia do przestrzeni zwanej tworzeniem dusz, tworzeniem osobowości, to omyłkowo zostaje wzięty za mentora właśnie dla młodych dusz, żeby pokazać iskrę życia. No, ta 22, która zostaje mu dana jako duszyczka, którą ma ukształtować, okazuje się największym hardcorem, jaki jest w tej przestrzeni, no, która jak odkrywa właśnie to, że on nie jest doktorem z Nagrodą Nobla psychologii, tylko jest po prostu zwykłym gościem, który tak, na dodatek dość żenujące to jego życie jest, jak się okazuje, ale on je bardzo kochał.
Zwykłym gościem, zwykłym śmiertelnikiem.
I no, trochę był zaślepiony.
No, trochę był zaślepiony, nie? I teraz co się dzieje, nie? Że jakby zyskuje nową perspektywę.
No, zyskuje nową perspektywę, bo 22 jako osoba, która jest w tej przestrzeni pomiędzy życiem na ziemi, a w tym miejscu do tworzenia dusz, okazuje się, że zna miliony sposobów na radzenie sobie tam, odkrywają sposób trafienia na ziemię fortelem, no i trafiają na tę ziemię z powrotem, tylko zamieniają się, czyli klasyczny sposób zamienienia osobowości.
Tylko że zamieniają się troszeczkę miejsca.
Ona trafia do jego ciała, on trafia do ciała kota, co jest w ogóle bardzo przekomiczne. No i obserwujemy dalej.
Był taki film kiedyś, Nieoczekiwana zamiana miejsc.
Tak, zamiana miejsc, tak. I to jest właśnie taki kolejny tutaj ładnie włożony element, to nieoczekiwana zamiana miejsc, że ona w ciele człowieka zaczyna odkrywać to człowieczeństwo, czym jest życie.
Czym jest prawdziwe życie, czyli zjedzenie pizzy na przykład, nie?
Na przykład, tak, ciepło, zimno, takie proste rzeczy, nie? Mi to bardzo przypominało, nie pamiętasz taką komedię z lat 80.
Tak, liście na wietrze, nie?
Moja macocha jest kosmitką?
Tak.
Tam jest taka genialna scena, jak ona kicha i mówi, że o Jezu, to jest jakby kwintesencja człowieczeństwa, nie?
No.
Że właśnie w tych detalach jest zawarte człowieczeństwo, czego żaden mentor nie potrafił jej pokazać, nie?
Dokładnie.
No i oni zaczynają podróżować, ona mu zaczyna On jej i ona mu zaczynają pomagać do wrócenia do człowieczeństwa, do bycia tym człowiekiem, nie? Tylko tak jak mówię, ciekawa rzecz u mnie się dzieje, kiedy oglądam takie animacje, to jest zupełnie wyłączenie filmowca. Ja na przykład nie jestem w stanie animacji analizować pod kątem właśnie montażu, a mimo to animację się, uwaga, montuje, bo to nie jest tak, że to się wszystko narysowało i to takie już było, to się montuje.
No jasne. Przy czym tam się w ogóle jeszcze kamery wybiera, nie?
Tak, tam się wybiera kamery, no tych sposobów montażu i tworzenia animacji jest mnóstwo. To jest bardzo złożony proces, polega na tym, że najpierw oczywiście jest koncept, scenariusz, później się robi jakieś pierwsze szkice, to się na początku montuje.
Ale w ogóle to jest ciekawe, że kamera jest wirtualna, nie? Że jakby to sobie ustawiasz tą kamerę po prostu gdzie chcesz, nie?
Tak, no, tak, dokładnie. No jest sposobów na tworzenie animacji bardzo dużo. Tak potężne studia jak Pixar ma oczywiście wszystkie możliwe narzędzia do zrobienia genialnej animacji. Są to bardzo skomplikowane i bardzo czasochłonne rzeczy, ale dzięki temu powodują, że te animacje da się zrobić. No tak od strony technicznej, no to właśnie takie animacje na początku się robi scenariusz oczywiście, później się robi pierwsze szkice, które się robi tak zwane stilomatiki, które po prostu są prostym opowiadaniem, takim shooting boardowym, storyboardowym. Do tego później się oczywiście dobiera obsadę, która jest nie bez, to nie jest stuprocentowy dubbing, w sensie to nie jest tylko podkładanie głosów, tylko jakby dobiera się obsadę, która nadaje charakter też w ruchu postaciom.
No a kto gra głównego?
<clears throat> Jamie Foxx.
Właśnie. Podobny bardzo, nie?
Tak, bardzo podobny. Zresztą słuszna, jakby dobrze obsadzone.
Motion capture też robi swoje.
Tak, motion capture, chociaż tutaj tego motion capture jest zdecydowanie mniej.
Mhm.
Motion capture to jest coś takiego, jak pewnie widzieliście jakieś making offy, że postacie, aktorzy grają w takich kondonach śmiesznych z milionem kropek na swoim ciele i z kamerami dookoła siebie. I później ich ruch jest przekładany na animację. W tym konkretnym wypadku to tak nie do końca było. Tutaj było to właśnie bardziej wirtualnie tworzone. Aczkolwiek te ruchy aktorów i ich jakby sposób bycia w tej roli był bardzo istotny, ale nie aż tak, żeby to było motion capture aktorskie przełożone na animację, tak jak na przykład w Ekspresie Polarnym.
Ekspresie Polarnym.
Później się oczywiście cały ten świat kreuje, cały ten świat się kreuje w wirtualne, czy to jest coś takiego, że tworzy się całą scenografię, ustawia się kamery, można je przestawiać, to są takie proste szkice, a dopiero jak się już wybierze i właśnie to się zmontuje, to dopiero się to całe jakby nadaje teksturę i każdą warstwę. No i to jest właśnie taka animacja od strony technicznej, dlatego mówię, że ja się troszeczkę czuję zupełnie nieuprawniony do tego, bo nigdy czegoś takiego nie robiłem, nie montowałem. Znam to tylko właśnie z podręczników, czy też z jakichś making-offów. I dlatego ja mam coś takiego, jak oglądam animację, że wyłącza mi się filmowiec, tylko oglądam to jak po prostu czysty widz, dlatego mam taki wielki...
Ale ja mam, wiesz co, a nie masz też tak, że po prostu jak film jest dobry, to też ci się gasi to?
Tak, dokładnie. I to jest właśnie, ale w animacji jeszcze szybciej, a to jest właśnie ten przypadek, że ja totalnie jestem widzę.
I to jest ten przypadek, nie? Bo to jest ten efekt chyba po pierwsze takiej, wiesz co, że animacja, ta ilość kolorów, która jest w sobie, jeżeli jest fajnie zrobiona, to po prostu To działa na twoje zmysły tak mocno, że jakby się angażujesz.
Tak, to jest jeszcze bardzo, bardzo dobry przykład, bo jeszcze konwencja, która jest tutaj obrana, właśnie sposób tworzenia.
Ale to jest, bo to jest śmieszne, bo od razu mi się przypomniało o tych cudownych sferach, jak oni tego hipisa poznają, nie?
No
I ten hipis jest w ogóle tak, że te sfery są połączone, jakby to był high narkotykowy trochę, nie?
właśnie tak, że to właśnie tutaj ta wielopłaszczyznowość, jak się troszeczkę ktoś wczyta jakby w koncepcję duszy człowieka, podróży, buddyzmu i w ogóle z innych religii, bo to jest taki miks religijny, to to się wszystko łączy ze sobą i to jest ładnie opakowane właśnie w jedną piękną animację, która po prostu pokazuje właśnie temu najmłodszemu widzowi złożony koncept człowieczeństwa, a dorosłemu widzowi takie odświeżenie tego, czym człowiek jest.
Tak. Mhm.
Nie.
No i na czym powinien się skupić, ale to właśnie będąc przy tym, to wróćmy na chwilę do tej sceny, kiedy następuje ta zamiana miejsc i oni się pojawiają w barbershopie, bo to jest właściwie coś, co jakby otwiera nowe drzwi i jest bardzo kluczowe, nie?
Dokładnie.
Bo chodzi o to, że jakby 22 ląduje w ciele naszego bohatera, no i nagle on zaczyna rozmawiać z barberem, do którego chodzi od lat, z ludźmi, którzy go tam znają i okazuje się, że to jest pierwszy moment w życiu, w którym on rozmawia o czym? No nie rozmawia o jazzie. I nagle jest po prostu, wiesz, wszyscy mówią, o super, to ty tak potrafisz, to ty taki jesteś, nie?
Tak.
Jakby wow, w końcu nie o jazzie, nie?
No tak, bo co się okazuje, że właśnie nasz bohater totalnie zapomniał o tym pierwiastku człowieczeństwa. Był tak zafiksowany na swoim celu, że zapomniał, że życie ma wiele odcieni, ma wiele barw i właśnie to przysłowiowe kichnięcie, o którym powiedziałem, że właśnie w tym detalu jest człowieczeństwo, co pokazuje mu 22.
Dokładnie. Dokładnie. I tam jest taka piękna przypowieść Dorothy Williams, która opowiada o rybie, że jedna ryba spotkała drugiej w wodzie i mówi, szukam oceanu. Ale jesteś w nim, nie?
No właśnie.
I właśnie to w człowieczeństwie bardzo łatwo zgubić, nie? Że jakby chcesz czegoś, on zagrał ten gig i nagle dochodzi do niego, że jak już to ma, to co on ma dalej zrobić ze swoim życiem? Że coś chyba przegapił, nie?
No cieszyć się pizzą. Tak, cieszyć się pizzą, cieszyć się...
Cieszyć się pizzą, cieszyć się tym, że właśnie spadają liście z drzew. I zresztą jak na końcu jest ten moment, że on dostaje drugą szansę i jest właśnie o to pytany, no to co teraz?
Dokładnie.
Co zrobisz ze swoim życiem? To mówi, na pewno będę żył inaczej, nie? I jest ta piękna introspekcja taka, gdzie on właśnie chodzi, są te liście, są zwykłe dni i tak dalej.
No właśnie.
I jakby bardzo często jest tak, że w tych właśnie nie dostrzegasz tych drobiazgów, nie?
Tak, to wiesz, to jest bardzo... No widzisz, i to dlatego też ja na przykład taką...
I to bardzo mądre jest w tym filmie.
Tak, bardzo mądre i właśnie większość ludzi popełnia ten błąd. Ja wiele lat temu popełniłem taki błąd, że byłem strasznie zafiksowany w tym, żeby robić filmy. Byłem tak na tym sfokusowany, że wiele rzeczy mi umknęło, wiesz o co chodzi. I nie wiem, czy pamiętasz kiedyś właśnie, jak się spotkaliśmy, powiedziałem, że ja teraz będę luzował, bo życie jest gdzieś indziej, nie?
Tak.
I to jest właśnie dla mnie taka animacja też jest bardzo personalna, bo ja właśnie kiedyś też dotknęło mnie to, że straciłem coś, nie?
No tak.
Jakby przez to, że się tak strasznie zafiksowałem, że nie zauważyłem, że życie jest gdzieś obok, nie? I To jest istotne.
Też mam czasami takie sytuacje i to też jest animacja, która personalnie mnie dotyka. Ja zresztą poświęciłem ostatni rok, żeby już tak więcej nie żyć, nie?
No,
Bo jakby rzeczywiście złapałem się na tym, że wiesz, jakby sukcesy sukcesami, marzenia marzeniami, fajnie, ale jakby nie, tak, ale nie jesteś tu i teraz, nie?
ale coś unika. No, jakby... No właśnie, i to jest to, że trudne w człowieczeństwie jest to, żeby te wszystkie rzeczy pogodzić i bardzo fajnie jest właśnie, że to taki film powstał i że to nie był film...
Ale widzisz, no bo to właśnie ten film pokazuje jakby czego brakuje. Że czasami musisz dostać obuchem w łeb i zobaczyć perspektywę, nie?
Tak, i właśnie wyobrażam sobie, że gdyby to był film aktorski, to nie miałby takiego działania, jakby stał się animacją, bo to wiesz, dorosłego widza musiało troszeczkę sprowadzić niżej, bo tak działają animacje, że jakby oglądamy coś, bo jesteśmy tak zakodowane w naszym umyśle, że animacja to jest coś takiego przyjemnego i faktycznie taka jest.
Tak.
I
Poza tym animacja ma to do siebie, że potrafi opowiadać o trudnych rzeczach w łatwy sposób i przystępny, nie?
dokładnie. Dzięki temu ci dorośli widzowie, właśnie tak jak już to powiedzieliśmy na początku, dzięki temu mogą mieć większą refleksję nad tym, co oglądają, a młody widz może się uczyć czegoś. I to jest takie fajne, bo dorosłego widza w dół sprowadzasz, a młodego widza do level up idzie, nie? Idzie do góry.
No dokładnie.
I to jest świetne, nie? Jakby, dlatego mówię, no słuszną linię ma Pixar, naprawdę. I to jest...
Tak, a poza tym, wiesz co, rzadko się trafia taka animacja, czy w ogóle film, że ja tak naprawdę oglądałem to i byłem zafascynowany od początku do końca, nie? To znaczy jakby nie mam czegoś takiego, że mógłbym powiedzieć, dobra, skończyło się, fajny film, ale w głowie mi to już nie siedzi. Właśnie nie.
Nie, to zostaje, nie? To absolutnie zostaje.
To na maksa zostaje, nie?
No dlatego to jest też druga część w głowie się nie mieści i to jest takie rozwinięcie tamtego tematu. Tam było stricte o uczuciach, emocjach, o dorastaniu i to był jakby motor napędowy całości, a tutaj jest właśnie o tej iskrze człowieczeństwa i jakby te dwa filmy wyobrażam sobie, że po prostu pokazujesz takiemu młodemu człowiekowi i jak oglądasz z nim, to po prostu jeżeli jest się widzem i rodzicem, który później jeszcze...
Tak. Tak. No mój syn był tym zafascynowany tym filmem, nie?
No właśnie, później jakaś dyskusja powstaje, prawda? I jakby i do tego można wracać, do tego jakby na wielu...
Tak. Dokładnie.
To jest coś takiego jak Mały Książę, nie? Jakby czytasz Małego Księcia w liceum i widzisz to, a wracasz do tego w wieku 40 lat i widzisz zupełnie coś innego. No i to jest właśnie taki przykład, no.
Tak. Ale poza tym, wiesz, podoba mi się, że to jest też przykład filmu, gdzie wszystko jest domknięte. To znaczy każda z postaci przechodzi swoją przemianę, nie?
Tak, no.
Główny bohater dochodzi do niego, że jakby on chce tak naprawdę czegoś innego niż ten geek, chce po prostu normalnie żyć. 22 dochodzi do niej, że jakby życie jest piękne, nie?
Tak, że w końcu chce żyć.
Tak. Matka naszego bohatera, która mówiła mu, nie, nie, właśnie masz jakby pracować i zarabiać na ZUS, ostatecznie mówi, że jest z niego dumna i jest szczęśliwa, że on wybrał drogę, jaką wybrał, nie?
No właśnie, tak, bo to jest taki właśnie, no...
I to wszystko jest po prostu dopełnione, nie?
Mhm.
To widać, że w tym filmie jest taki kawał pracy i w ogóle dostrzegam, że wiesz, z animacją, którą przecież robi się znacznie dłużej niż filmy fabularne, to jednak scenarzyści nad tym pracują głębiej, nie?
Zdecydowanie.
Ja mam ten problem, że jakby nad fabułami to różnie z tym bywa, nie? A animacje właśnie szczególnie Pixara, wiesz, DreamWorks i tak dalej, one są zawsze właśnie tym scenariuszem jakoś dopracowane. Może niektóre trochę mniej, ale niektóre, no właśnie tak jak ten film, są po prostu dopracowane w najdrobniejszych szczegółach, nie?
Dokładnie, no bo zdecydowanie pewnie dłużej się to trochę pisze. Wiesz, też masz...
I myślę, że też przez ten sposób realizacji to też możesz sobie więcej poeksperymentować, nie?
Tak, dokładnie. To prawda i też możesz wrócić do tekstu, prawda?
Tak.
Jakby nie gonią cię zdjęcia, nie goni cię oddech, tak, nie goni cię oddech setki osób na planie i wiemy, dzień zdjęciowy, który jest krótki, tylko po prostu możesz wrócić do każdej sceny i ją przemontować.
Wszystko jest wirtualne, nie?
I to jest właśnie przewaga animacji nad filmem fabularnym. Właśnie tutaj polega na tym, że jakby możesz to zmieniać. Ja właśnie pamiętam, jak...
Ale to też się pojawia pewnego rodzaju niebezpieczeństwo, nie? Bo skoro możesz coś tak plastycznie zmieniać, to możesz to zmieniać w nieskończoność
Dokładnie, ale na szczęście są producenci, którzy cię gonią z terminem, więc jakby mimo wszystko...
tak, ale bardziej chodzi mi o taki bezsensowny perfekcjonizm, nie? Żeby wszystko było super idealne i czasami to też zabija filmy, nie?
No, ale jasne, tylko to nie jest, wiesz, w 100% wypowiedź artystyczna, jest jednak to komercyjny film, który rządzi się swoimi
Ale ma wyjątkową głębię jak na komercyjny film.
No dokładnie, ale wiesz, jednak jest komercyjny, wiesz, no studio Pixar nie jest...
Tak. No, znaczy właściwie nie ma chyba chociaż nie, no są jakieś krótkometrażowe, wiesz, no.
Nie, są oczywiście. Nie, długometrażowe też są, tylko wiesz, o co chodzi, to nie jest do końca animacja, która jest w 100% właśnie wypowiedzią artystyczną, tylko jest jednak projektem komercyjnym, a projekty komercyjne mają to do siebie, że mają deadline, no bo później trzeba wyjść do, wiesz, muszą na siebie zarabiać, proste, a to, że to daje możliwość opowiadania w zupełnie inny sposób i robienia tego troszeczkę dłużej i bardziej precyzyjnie, to nie znaczy, że filmy fabularne nie są precyzyjne, bo są bardzo precyzyjne, tylko po prostu, wiesz, jest różnica pomiędzy zdjęciami a robieniem animacji, nie?
No tak, i muszą na siebie zarabiać.
Tu jak coś zmontujesz, to nagle widzisz, że coś chcesz poprawić i możesz do tego wrócić. Czego już po nagranych scenach, o ile nie masz reshootów, czyli dokrętek, to już tego nie zmienisz, nie?
Mhm.
A tutaj, o kurde, nie działa, fajnie by było jednak widzieć jego reakcję.
Tak.
Dorysujesz po prostu.
A powiedz mi, wzruszyłeś się na tym filmie? A w których momentach?
Oczywiście, że tak. Od początku do końca, od śmiechu po łzy, wiesz, jakby to całe spektrum emocji, no ale wiesz, no w filmie, który ma opowiadać o iskrze człowieczeństwa, musisz przerobić całe spektrum człowieczeństwa, nie?
Całe spektrum emocji przechodzi przez ten film, nie?
No bo inaczej, jeżeli pominiesz jakiś aspekt, no to jest to niekompletne, a tutaj po prostu, wiesz, jest to dobrze opakowane i no brawo Pixar, oby tak dalej, no po prostu, no.
No tak. No tak, to prawda, to prawda. No to co? Jakby zadowoleni z filmu, ja i ty, to się rzadko zdarza, że jesteśmy w takim, wiesz, to...
Bardzo. No bardzo skondensowane, tak jak mówię, jakby zawsze się krócej rozmawia o filmach, które są dobre.
No bo nie ma co tam gadać zbytnio, po prostu są dobre, nie?
No tak, no bo wiesz, to i tak tu krytyki na ten film nie było. Tu byli wszyscy zachwyceni i nie ma dziwne, po prostu.
No tak, wiesz, punkty przemiany bohatera są solidne, nie ma się do czego przyczepić, tak.
Dokładnie, no scenariusz idealny, zmontowany, no to tak jak powiedzieliśmy, to się inaczej montuje. To właśnie trochę może o tym, bo to tak już tutaj powiedziałem między wierszami, tylko to trochę rozwinę.
Tak.
Pamiętasz, byliśmy, nie wiem, czy ty byłeś na tych warsztatach, może byłeś. Kiedyś miałem przyjemność być na warsztatach z montażystą Tima Burtona.
Byłem, oczywiście.
O, no tak, no i to było z Alicji, prawda? I jak oni pracowali, mimo tego, że to było...
To co on powiedział, że ma 10 tysięcy godzin materiału do przemontowania czasami i gdyby nie miał 3 asystentów, to olałby ten zawód.
Dokładnie, ale też jak robili Alicję... Tak, ale jak robili Alicję, to siedzieli w montażowni i mimo tego, że to był właśnie motion capture, czyli aktorskie sceny, które były w 100% na Greenboxie, Blueboxie i tym podobnych historiach, to obok siedział rysownik, który rysował stilki i oni to wrzucali do programu montażowego i oglądali.
Tak. Tak.
I mogli dzięki temu reagować na bieżąco, a nie, to tutaj królik niech patrzy tak, a może tak. I zmieniali kąty i tak dalej. I dzięki temu mogli inaczej tworzyć tą fabułę. I to się właśnie w taki sposób montuje. I dzięki temu masz zdecydowanie więcej możliwości do robienia. Ja z wielką przyjemnością się zmierzę kiedyś z animacją, bo właśnie chciałbym popracować koncepcyjnie. To jest super sprawa, że siedzisz z rysownikiem i jakby patrzysz, montujesz stilkę, patrzysz, jak to działa na samych rysunkach i nagle wyobrażasz sobie to, niech on się rusza tak.
No ja też.
Masz większą możliwość tworzenia.
No to słuchaj, walizka spakowana, Hollywood czeka, ruszamy, lecimy i jazda, nie?
<laughs> Bardzo chętnie.
Trzeba w końcu jakąś animację zrobić, bo nie było nam to na razie dane, więc czemu nie? Nowy rok, nowe wyzwania, tego ci życzę, nie?
No dziękuję, bardzo by było miło. Ale na razie, wiesz, inne projekty, ale jak się pojawi, na pewno nigdy nie odmówię.
Ja tak samo. Także słuchajcie, gdybyście chcieli nas zatrudnić do animacji, szczególnie Pixar Halo, to jakby bierzemy w ciemno, nie?
Bierzemy w ciemno.
Tomek za darmo, ja za trochę więcej, więc jakby tak, nie? No to słuchajcie, cieszymy się, że byliście z nami. Mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie otwarcie na naszych mediach społecznościowych, co myślicie o odcinku. Wchodźcie z nami w dyskusję. Jeżeli będziecie chcieli o czymś porozmawiać, jesteśmy dla was i będziemy odpisywać.
Dokładnie.
Szczególnie Tomasz, który już pisze w telefonie komuś, więc jakby ten.
Przepraszam. Do usłyszenia w następnym.
Do usłyszenia w następnym odcinku.